Cześć, czas leci, a to już trzydziesty czwarty odcinek dobroprogramowego programu informacyjnego. W światku majsterkowiczów ogromne poruszenie wywołała premiera trzeciej wersji Raspberry Pi, która w końcu ma Wi-Fi i Bluetooth. Koniec z donglami. Cena płytki to niezmiennie trzydzieści pięć dolarów albo trzydzieści funtów. Autonomiczny samochód Google'a spowodował pierwszy w historii wypadek.
What, what, what?
Samodzielny Lexus przy omijaniu studzienki na jezdni i zmianie pasa został uderzony przez autobus, przy czym według kalifornijskich przepisów winny jest automat. Żywy kierowca samochodu nie zareagował i zbytnio zaufał komputerowi i kierowcy autobusu. Na szczęście nikomu nic się nie stało.
You are experiencing a car accident.
Biorący udział w programie Windows Insider mają powody do niezadowolenia. Microsoft w najnowszej kompilacji Windowsa dziesięć zablokował możliwość wyłączenia przypomnień o wysyłaniu informacji zwrotnej. Insiderzy będą dostawać je według harmonogramu Microsoftu, czyli dowolnie często. Jeśli firma chce bardziej zaangażować testerów, to nie tędy droga.
Nie tędy droga, robisz bardzo źle.
Do polskich klientów dotarła aktualizacja Android Wear, która przyniosła w końcu pełne spolszczenie systemu, lepsze oszczędzanie energii i obsługę kolejnych komunikatorów. Tymczasem Google pracuje już nad wersją siedem Androida, którego nazwa zacznie się na N. W sieci znalazły się już grafiki prezentujące wygląd wczesnej wersji systemu. Możemy spodziewać się więcej luzu na ekranie. A teraz dobra wiadomość. Jednak nie będzie dodatkowego podatku od zakupów internetowych. Ktoś w ministerstwie w końcu zorientował się, że ściągalność proponowanego podatku byłaby znikoma, bo tylko dziewięć procent sprzedających Polakom jest, jest zarejestrowanych w naszym kraju. Podatek byłby gwoździem do trumny polskich sklepów. Kijki do selfie mają coraz więcej wrogów. Robienie zdjęć iPadami też, ale może być jeszcze gorzej. Spójrzcie na ten wynalazek. Grupa artystów uwieczniła, jak robi sobie samojebki MacBookami. Pamiętajcie, że do wielu muzeów nie wolno wchodzić z kijkami. A jeśli Wam się podobało, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia za tydzień.